Ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Master, a to jest kolejny odcinek serii Good Game. Tym razem pokażę wam bitwę zagraną obiektem 140, czyli rosyjskim czołgiem średnim 10 poziomu. No i chcę pokazać wam tą bitwę, ponieważ jest tutaj sporo dobrych akcji. Naprawdę bardzo fajna bitwa wyszła, co prawda przegrana, jednak mimo wszystko warta pokazania. Jestem w plutonie z dwoma graczami jeszcze właśnie też na czołgach średnich. To jest naprawdę fajna rzecz, taki pluton medów, bo można szybko niszczyć przeciwnika. No i właśnie w tej bitwie sporo dobrych akcji udało mi się zrobić. To jest mapa, to jest mapa Himmelsdorf, czyli mapa miejska. Ja bardzo lubię mapy miejskie. Oczywiście jedziemy na Hilla, tu trochę przyspieszę, żeby nie było zbyt nudno. Teamy są chyba właśnie wyrównane, 50% szans na zwycięstwo. W jednej i w drugiej sporo dobrych graczy. Tutaj T-71 wyjechał, zaraz zgarnie jeden pocisk, ode mnie tak jest. Ja tutaj gram na AP-kach, bo ten czołg posiada świetną penetrację, więc nie ma sensu grać na goldzie. No i Lorka nie wiadomo co chciała zrobić, gościu zielony, może się czegoś naćpał. Nie wiem, może jakąś niestrawność miał. Tam jest Batchat. Wiedzieliśmy, że jest wyładowany, więc wyjechaliśmy na niego, żeby go zniszczyć. Tutaj jeszcze miałem lekką wątpliwość, ale jednak się okazało właśnie, że jest wyładowany, więc można go spokojnie rozwalić. Właśnie jak to w plutonie medów, szybka akcja, rozwalony. Tutaj zobaczyliśmy, że dwa czołgi jadą od tyłu, więc ja stwierdziłem, że szybko trzeba zniszczyć tego Fosza i zająć się tymi dwoma HDK-ami, co wjeżdżają. Tam jest bodajże IS-4 oraz M103 chyba. No i nie ma gościa. Naprawdę szybko rozwalony. Tutaj od dołu zaraz chyba dostanę jakiegoś hita, a jednak nie. Był strzał, ale nie trafiony na szczęście. Tutaj jeden kolega z drużyny już sporo przyjął, raczej sporo przyjął właściwie, sporo w niego weszło. Za chwilę będę miał przestrzał i tego ISA 4 naprawdę bardzo ładnie wykończę. Wykorzystam świetne przeładowanie obiekta 140, żeby postawić go na detraku, nie pozwolić mu uciec i za chwilę zginie, nie oddając ani jednego strzału we mnie. To jest pierwsza z takich rzeczy, które warto robić, jeśli macie czołg z dobrą szybkostrzelnością, wysoką szybkostrzelnością lub magazynek, no to warto detrakować gości, szczególnie jak są właśnie tak lekko wystawieni za budynku, bo oni nie mogą wtedy w was strzelić, a wy możecie ich spokojnie zniszczyć. Tutaj <laughs> zdążył się naprawić pod sam koniec.
Czekałem tutaj jeszcze na kogoś, żeby nie wyjechać na tą M103 i tutaj było sporo faili z tą M103 w sumie. Tutaj od razu powiem właśnie Ding Dong, tutaj głupio na nią wjechałem, niestety niechcący ją wjechałem w nią niechcący. Zramowałem ją. Nie wiadomo skąd tyle odbić. Na szczęście te Batchat właśnie z mojego plutonu go rozwalił. W bardzo głupi sposób straciłem to całe HP. Niestety to był błąd, to był naprawdę duży błąd, bo przez to właściwie... Może nie przeze mnie ta bitwa została przegrana, tylko przez pewnego Isa 7, ale do tego jeszcze dojdziemy. Tutaj zaraz zaskoczę AMX 50-120. Bardzo lubię rosyjskie medy, ponieważ posiadają one naprawdę świetne działa, szybko strzelają, mają wysoką penetrację. Znaczy przynajmniej 10 tier ma wysoką penetrację. T54 szybko strzela, tak samo obiekt 140. Mają wysoką celność. Lubię takie medy tutaj. Na szczęście AMX 50-120 uszkodził mi tylko działo, nie zadał mi damage'u. Jakbym miał sobie przypomnieć jakąś zniszczony moduł, z którego się cieszyłem, to chyba byłby jedyny, bo tak to nie lubię, jak mi jakiś moduł pada. Czekałem, aż AMX 50-120 się wyładuje. Znaczy mimo wszystko i tak bym pomógł temu T54, ale byłem na strzał od AMX-a, więc wolałem uważać. Zwłaszcza, że T54 miał tutaj zbyt dużych szans na przeżycie. Nie wiem, jakim cudem tutaj straciłem tą gąsienicę, ale to bez znaczenia, bo AMX 50-120 i tak był na przeładowaniu. Miałem spokojnie sporo czasu, żeby go zniszczyć. To jest kolejna rzecz właśnie z tych takich fajnych akcji, że wyczekałem i aż wyładuje się AMX i rozwaliłem go właściwie na przeładowaniu. Ta bitwa jest dosyć krótka, bardzo szybko zrobiłem tutaj sporo damage'u i szybko ją przegraliśmy. No i w tym momencie zaraz zacznie się akcja, która jest taką jakby perełką w tej całej bitwie. Zawsze można mówić, że nie wiem, miałem sporo szczęścia mimo wszystko, no tutaj właśnie dostałem i Amoraka, i mi zostało niecałe 200 HP. Jedzie na mnie E50 z całym życiem, nie miałem szans już uciec, więc stwierdziłem, że będę walczyć do końca, tanio skóry nie sprzedam. Próbowałem mu zerwać gąsienicę, on strzelił tak jakby w locie tutaj. Starałem jak być jak najbliżej niego. I właśnie tutaj pierwszy strzał nie przebił mnie. Strzelam mu w bok. Przy dobrej właśnie walce, tak jak teraz, znowu nie udało mu się trafić. Szybko odjechałem. Tutaj szybkie skontowanie się, żeby obrócenie się właśnie przodem, żeby mnie nie przebił. Tutaj w gąskę, żeby go objechać, przy okazji podpalenie się udało i tam jakiś T54 mi go dobił już jak był na 100 hapsach, więc to i tak bez znaczenia, bo i tak bym go zabił. No i w tym momencie dzieje się coś dziwnego. Zaraz się wydarzy. Ponieważ ja tutaj oceniałem sytuację, zastanawiałem się, co zrobić. Miałem zamiar pojechać gdzieś w te rejony, żeby pomóc, ale od tej strony.
To właśnie myślałem, gdzie może być ten... I dowiedziałem się, gdzie jest wafel. Dziwne, bo był ode mnie około 100 metrów odległości na uliczce, nie było żadnych krzaków, nic nie było, a dopiero po strzale się podświetlił, także to jest właśnie kamuflaż tego czołgu. Zaraz, o ile dobrze pamiętam, przełączy się na ISA 7 i zobaczycie, jak nie grać. Nie, najpierw T541 zobaczymy, a to chyba krótko. No i jest IS-7 nasz. Może gościu miał po prostu zły dzień, ale to, co za chwilę zrobi, to zaskoczyło mnie niesamowicie. Przez niego jest ta bitwa przegrana oczywiście. Właśnie, no to jest... No, tragicznie gościu zagrał. Znaczy, no to może to nie jest jakiś super dobry gracz, więc mogłem się spodziewać, że sfailuje, ale mimo wszystko, no spodziewałbym się, że S100, który jest na chyba 100 hapsach, 118, nie będzie problemem dla prawie pełnego ISA 7. Jednak no myliłem się, bo S100 jest dużym problemem dla pełnego ISA 7, no bo przecież IS-7 to nie ma szans z takim S100, zaraz to właśnie zobaczycie. Tutaj pierwszy strzał za pół życia i 7 zerwał mu gąsienicę, no powiedzmy, że nie wiem, co chciał zrobić, objechać go, więc zerwał mu tą gąsienicę. Ten S100 też failował sporo, więc ten IS-7 miał... No tutaj nie wiem, jak on chciał to zrobić, żeby mu pod takim kątem go przebić. S100 się chyba odbije za chwilę, no. IS-7 dobrze robi, że podjeżdża tak blisko. Teraz mógł spokojnie, nie wiem, co on chce zrobić. Ja nie rozumiem tego gościa, przecież mógł spokojnie go zniszczyć od przodu, nie potrzebował go objeżdżać. I 7 ma wystarczającą penetrację, żeby przebić esetkę od przodu, przynajmniej w dolną, między innymi w dolną płytę, a ten gościu naprawdę nie ogarnia gry. To jest właśnie pokazane, jak nie grać IS-em 7. Tutaj esetka była w o wiele gorszej sytuacji niż ten 7 wcześniej, bo od IS-a 7, zwłaszcza z penetracją esetki, łatwiej się odbić, a IS-7 nie wiem, co tutaj odwalił. Mógł też przeładować się na Golda, to nie jest wcale żadna hańba, jakby się na tego Golda przeładował i strzelił mu w przód wieży. Nawet nie na Golda, mógł przeładować się na haeki i strzelać w niego z haeków. Ale właśnie IS-7, no, łosiem był. Ja tam właśnie chyba napisałem. Uświadomiłem gościa, że nie zagrał najlepiej. Jeszcze pokażę wyniki tej bitwy. No cóż, przegrana jednak. Było tutaj kilka fajnych akcji. 6800 damage'u. No i tutaj jeszcze widzimy, że zrobiłem 1800 expa na przegranej, no to 1800 expa mówi wszystko, 111 tysięcy zarobionych kredytów, konfederatka, czyli wsparcie oraz snajper, wsparcie za uszkodzenie 6 przeciwników, snajper za posiadanie tam jakiejś celności. Miałem 25 na 25 strzałów celnych, 100% celności. Już wiadomo skąd snajper, 6800 damage'u, 3000 prawie przyjętego damage'u, 1600 wyspotowanego. W ogóle fajne było to, że udało mi się rozwalić tego gościa, posiadając ponad 11 sekund przeładowania, coś koło tego gościa pełnego na Amoraku, no to było dosyć fajne. Ale mimo wszystko tutaj właśnie widzimy, że Niestety porażka dzięki naszemu Isowi siódmemu, także można mu podziękować. A ja wam też dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to możecie dać mi łapkę w górę oraz zasubskrybować ten kanał, bo tu się będzie pojawiać naprawdę sporo dobrych bitew różnych, albo moich, albo nadesłanych od widzów, nie wiem, moich powtórek lub gier na żywo. Mogą się pojawiać także czasami inne gry, także bardzo dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.